Boi się. Prawa. Nie, dobra.
Karolinko, pokaż, ile łódek macie.
O, prawo.
Pokaż, ile łódek macie. No to pokaż. Dziadek z babcią zobaczą, ile łódek macie. No, pokaż.
Dziadek z babcią.
Tak, ja nagram film i dziadek z babcią obejrzą, no. Pokaż.
Możemy wodę.
No pokażcie łódki. No podnieś do góry łódki, żeby było widać je. Łódeczki złap w ręce i podnoś.
Uda ci.
Tak, łódeczki.
No złapałam.
No to pokaż teraz. Tutaj, do, do aparatu. Gabrysiu, ty też masz dwie, tak? Łódki. No, pokaż się.
Jak cieplutko w tej wodzie.
No cały dzień się nagrzewała. Pokaż łódeczki. O, zatonęły tam. Ta zielona i
Teraz wreszcie guma będzie się witała.
fioletowa.
Zapomniała o wodę. Lepiej tutaj nie trzeba łapać wodzie. Boję! Tu mały siedzi, a tu duży tatuś.